Witajcie! W tym filmie pokażę Wam, e, jakie jest domyślne hasło, jeżeli dopiero co zakupiliście i nie zmienialiście go w dekoderze Manta D V B T zero dziewiętnaście. No więc jeżeli chcecie po prostu wejść w którąś z opcji, a jest ona zablokowana hasłem, to domyślnym hasłem, które jest ustawione w dekoderze, jest po prostu sześć zer. Więc w tym momencie jestem w systemie, w menu. E, oczywiście wyjaśnialiśmy to, jak używa się pilota i jak się przemieszczać po całym, e, dekoderze w naszym pierwszym filmiku. Możecie sobie go obejrzeć. E, jesteśmy w systemie. Wejdę w tym momencie w opcję ustaw hasło, żeby Wam po prostu udowodnić, e, że to hasło jest takie, jakie powiedziałem. Czyli jesteśmy w opcjach ustaw hasło. Musimy wpisać nasze stare hasło. Będzie to zero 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 zero, czyli sześć zer, domyślne hasło. Teraz zmienimy je na po prostu liczbowo jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Udało się nastawić hasło, co oznacza nasz sukces. Oczywiście uważajcie, jeżeli będziecie próbowali to zrobić, ponieważ łatwo jest się pomylić i wpisać złe hasło, a później możecie mieć problem z odzyskaniem go. Dzięki za oglądanie, zostawcie suba, lajka i komentarz.